Ten, kto to wymyślił, powinien dostać jakąś nagrodę Nobla. To urządzenie to taki robot, który służy do mycia okien. Chodź, pokażę Ci, jak to działa. Wystarczy tylko, że powierzchnię tych myjek spryskasz wodą lub wybranym detergentem. Podłączysz do niego zasilacz i możesz go odpalać i umieszczać na oknie. Za pomocą pilota lub aplikacji Tuya Smart mogę nim kierować. Ja ustawię sobie teraz tryb automatycznego czyszczenia, żeby mył mi okno i żebym nie musiał nic robić. Z takimi oknami radzi sobie naprawdę super, ale też jest przeznaczony oczywiście do większych okien. Ludzie też używają go do mycia podłóg, balustrad, luster i nawet kafelek w łazience. Także ma naprawdę multum zastosowań. Mi się udało go zamówić ze strony, do której link zostawiam wam w opisie mojego profilu. Widziałem, że mają teraz na tej stronie dostępne też różne modele w naprawdę przystępnych cenach. Adres tej strony internetowej to www.auralis.pl.